Wyjazdy w niektóre rejony świata mogą być zagrożeniem dla zdrowia. Nie zawsze wiemy, przeciwko jakim chorobom mamy się zaszczepić, czy jest to wskazane, czy wręcz konieczne. Gdzie to zrobić i w jakim terminie? Teraz z odpowiedzią na te pytania nie ma problemu, bo w Wojewódzkim Zespole Specjalistycznym przy ulicy Warzywnej otwarto poradnię medycyny podróży.
Która wspomoże naszych pacjentów w bezpiecznym wyjeździe i bezpiecznym powrocie z urlopu. Poradnia medycyny podróży świadczy kompleksowe usługi w doradztwie oraz profilaktyce w podróżach do krajów bliskich i dalekich, zwłaszcza do krajów dalekich, w których warunków higienicznych i zasad postępowania w nich i ochrony epidemiologicznej nie znamy. Tutaj uzyskamy poradę, jak zachowywać się w takich krajach. Tutaj otrzymamy zalecenia oraz leki do profilaktyki antymalarycznej. Tutaj również zostaniemy zaszczepieni przeciwko różnym chorobom, które mogą nas spotkać w egzotycznych krajach. No, takim jednym z najbardziej stosowanych, najczęściej stosowanych szczepień i wymaganych w wielu krajach jest szczepienie przeciwko żółtej gorączce, dokumentowane tak zwaną żółtą książeczką, którą przychodnia na Warzywnej również wydaje.
Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie internetowej Zespołu Specjalistycznego lub pod numerem telefonu osiemset pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści cztery sześćdziesiąt dziewięć.